Cześć, witam Was w kolejnych premierach gier. Dzisiaj mam do przedstawienia aż osiem dobrze zapowiadających się produkcji. Ciekawe, które z nich okażą się świetnymi grami. Tomb Raider,
And then the past recedes,
Sniper Ghost Warrior dwa,
and I won't be involved.
SimCity,
The effort to be free
God of War Wstąpienie,
seems pointless from above.
StarCraft dwa Heart of the Swarm,
You're looking down at me.
Bioshock Infinite,
I'd rather stay below than have you staring up at me.
Assassin's Creed trzy Tyrania Króla Waszyngtona
There's nowhere I want to go.
i Gears of War Judgement. Zaczynamy! I znowu przypominają mi się czasy PlayStation jeden, kiedy zagrywałem się w pierwsze części przygód Tomb Raider. Teraz Lara Croft powraca odmłodzona, zakrwawiona i jak zawsze śliczna. Czas na prawdziwy restart serii. Zabawę zaczynamy na tajemniczej wyspie, na której podczas sztormu rozbija się nasz statek. Przyroda jest do nas dość wrogo nastawiona i musimy sobie z tym jakoś poradzić. Lara staje się łowcą, ale bardzo często sama pada ofiarą dzikiej fauny i flory. Z pomocą przychodzą liczne bronie, takie jak na przykład łuki i maczety, ale też świetny system poruszania się, który pozwoli na wykonanie jeszcze większej ilości ruchów. Tomb Raider będzie mniej liniowa, po raz pierwszy otrzyma otwarty świat i punkty umiejętności. Grafika uległa znacznej poprawie, dodano również zaawansowany silnik fizyczny. Wszystko wskazuje na to, że nowa Lara Croft będzie naprawdę świetną produkcją. Miejmy nadzieję, że twórcy nie zepsuli jej potencjału i piątego marca będziemy świadkami ponownego odrodzenia się serii. Ja czekam z niecierpliwością. Nie ukrywamy, że Sniper jest w naszej redakcji jedną z najbardziej oczekiwanych gier roku. W końcu to najważniejsza polska produkcja zaraz po Wiedźminie. Mamy ogromne oczekiwania wobec City Interactive. Zobaczmy, jak ta gra się prezentuje. Po raz kolejny wcielimy się w snajpera infiltrującego tereny wroga. Rozgrywka w żadnym stopniu nie uległa zmianie. Dalej unikamy bezpośrednich starć i zabijamy wrogów po cichu. Nowe będą lokacje. Przeniesiemy się między innymi do dżungli i na ośnieżone stoki Himalajów. Doczekaliśmy się świetnego silnika graficznego znanego z Crysisa, czyli CryEngine trzy. Poprawiono również fizykę. Twórcy oddali do naszej dyspozycji kilka snajperek oraz noktowizor i termowizję.
Czekamy, kupujemy, gramy, a ja zapraszam na conowego kropka p l na recenzję Snipera dwa już niedługo po premierze. Aż dziesięć lat przyszło nam czekać na piątą odsłonę SimCity. Przez ten czas twórcy zdążyli stworzyć zupełnie nowy silnik zaprojektowany na potrzeby gry oraz wymyślić wiele innowacji. Zobaczmy, co nowego przygotowało studio Maxis.
Pick any location in the region.
Piąte SimCity jest restartem serii i dużo czerpie od swoich poprzedników.
One of the new ways to play SimCity is to specialize with a big business and give your city a unique role.
Standardowo pozostał podział na trzy rodzaje dzielnic: mieszkalną, usługową i przemysłową.
If I wanted to build an industrial city, I might pick this area near the water with different road sizes to choose from.
Twórcy dodali sporo tabelek pokazujących aktualną sytuację naszego miasta, dzięki czemu możemy od razu reagować na zaistniałe sytuacje.
I'm gonna make the connection with a wide avenue because I expect a lot of traffic on this road. Off to the side, I'll draw a smaller four-lane street for city infrastructure buildings.
Ciekawostką może być na przykład możliwość tworzenia krętych dróg, co rzadko zdarza się w tego typu produkcjach.
To speed things up, I'll be skipping ahead in time throughout the video.
Jak na nowoczesną grę przystało, SimCity otrzymało tryb wieloosobowy.
Here come my new Sims! Getting them in. Fortunately, my city doesn't have any stores yet.
Będziemy mogli zarządzać danym rejonem wraz z przyjaciółmi albo rywalizować o wpływy.
I'm gonna fix that by placing some commercial zones along this main strip and make it easier for the Sims to shop on their way to and from work.
SimCity pojawi się siódmego marca tylko na komputery osobiste. Zapowiada się wyśmienicie.
I want a zone for a lot of commercial buildings. Not only can my Sims shop here,
Najważniejsza gra dedykowana tylko na PlayStation trzy doczekała się swojej czwartej odsłony. God of War wstąpienie to coś, na co fani Kratosa czekają od dawna. Tym razem cofamy się do czasów, w których Kratos był człowiekiem. Historia wstąpienia rozpoczyna się w okolicznościach śmierci jego rodziny, w którą później został wrobiony. Naszym zadaniem jest dokonanie zemsty na bogach Olimpu, a przede wszystkim na Aresie. Rozgrywka nie uległa większym zmianom. Fani dostaną to, na co zwykle czekają. Będzie ta sama mechanika walki i liczne quick time eventy. Nowością jest tryb wieloosobowy, w którym na przykład wraz z przyjaciółmi zmierzymy się z Aresem. Polscy fani jak zwykle dostaną dobry dubbing, a głosu użyczą między innymi Bogusław Linda i Michał Żebrowski. Zawsze zazdrościłem użytkownikom PlayStation serii God of War. Mam nadzieję, że Sony nie zawiodło i kolejna część jak zwykle będzie świetna. Szkoda tylko, że zapłacimy za nią ponad dwieście złotych. Heart of the Swarm to druga część uwielbianego przez wielu StarCrafta dwa. Wings of Liberty zdobył duże uznanie fanów. Myślę, że ta odsłona również osiągnie sukces.
W kampanii pokierujemy rasą Zergów. Twórcy przygotowali ponad dwadzieścia misji dla pojedynczego gracza. Główną postacią jest Sarah Kerrigan, która pragnie zemścić się na imperatorze Arcturusie. Jej zadaniem jest poprowadzenie swojej rasy do zwycięstwa. Pod względem mechaniki nic się nie zmieniło. Dostajemy po prostu nową, ogromną kampanię. Ulepszono silnik graficzny i fizyczny. Sporo dodatków otrzymał za to tryb wieloosobowy. Są to liczne nowe jednostki dla każdej z ras oraz uproszczony interfejs gry i system zdobywania doświadczenia. Twórcy pozwolili również na tworzenie klanów. Jestem pewny, że Blizzard nie zawiedzie fanów i jak zwykle przygotował świetną grę.
The killing will never stop until Mengsk is dead.
Przekonamy się już dwunastego marca. Jakby na to nie patrzeć, chyba każdy gracz czeka na BioShocka. Ten tytuł mocno wpisał się w historię gier komputerowych jako zadziwiający, niezwykły i bardzo kontrowersyjny. Czas całkowicie zmienić miejsce akcji i wyjść z podwodnego świata wprost do nieba. Witam w Kolumbii, podniebnym mieście rozdartym konfliktem. Co sprowadza tam głównego bohatera? Akcja rozgrywa się na początku dwudziestego wieku. Wcielamy się w brokera DeWitta, detektywa pracującego na własną rękę. Kolejne zlecenie zabiera go do Kolumbii, skąd musi wydostać kobietę o imieniu Elizabeth. Wszystko wydaje się proste, jednak okazuje się, że wchodzimy w sam środek dużego konfliktu. Elizabeth są zainteresowane dwie frakcje rządzące w metropolii. My musimy ją stamtąd wydostać. W grze pojawią się duże, otwarte lokacje, które pozwolą na przejście gry na różne sposoby. Do dyspozycji graczy oddano liczne bronie i umiejętności. Jedne z nich to te znane z poprzednich części. Dojdą oczywiście nowe, na przykład przyzwanie kruków, które obezwładniają naszych przeciwników na określony czas. Twórcy znacznie ulepszyli stary już silnik graficzny Unreal Engine trzy. Poprawiono też inteligencję przeciwników. Jeśli kampania będzie wystarczająco długa, to nie będzie żal braku trybu wieloosobowego. Ja nie mogę się doczekać. Już dwudziestego szóstego marca, tym razem w polskiej wersji językowej.
In the eighteenth century,
Niedawno byliśmy świadkami premiery trzeciej części Assassin's Creed'a.
after leading the American Revolution, George Washington resigned his presidency.
Ta bardzo udana produkcja doczekała się już jednego z trzech zapowiadanych dodatków.
But what if he hadn't?
Co wnosi tyrania króla Waszyngtona? O ile w podstawie wydarzenia, w których uczestniczyliśmy, były poparte faktami historycznymi, to teraz zagramy w prawdziwą bajkę.
He went mad with power long ago. God he brought down his wrath upon our people.
Fabuła opowiada o złym królu Waszyngtonie, który chce rządzić całą Ameryką Północną i staje się tyranem.
What if power had corrupted him?
Connor nie może do tego dopuścić, więc jak na porządnego asasyna przystało, zaczyna walczyć.
Madness had consumed him.
Ubisoft stworzył kilka misji głównych i sporo małych dodatków, wyzwań i umiejętności.
Were the only one
I know what those are.
Cóż, to tak naprawdę wszystko.
who could stop him.
Czy warto wydać na to czterdzieści złotych? Szczerze wątpię. Nie wydaje mi się, żeby to była aż tak atrakcyjna propozycja. Nowe Gears of War to też trochę polska produkcja.
But this war is only just begun.
W jej tworzeniu pomagali ludzie ze znanego polskiego studia People Can Fly. Jestem ciekawy, co przyniesie czwarta część serii i czy będziemy mieli powody do dumy. Judgement przenosi nas w czasy przed pierwszą częścią. Wcielamy się w Damona Birda, przywódcę oddziału Kilo. Zostaliśmy oskarżeni o zbrodnie wojenne, jednak w obliczu konfliktu rozpoczynamy walkę z rasą lokustów. Większych dodatków nie ma, ulepszono fizykę i inteligencję wrogów. Sytuacje są generowane losowo, więc jedna misja może za każdym razem wyglądać trochę inaczej. Fani z pewnością docenią nowe Gears of War. Szkoda, że Microsoft nie postarał się nawet o polskie napisy. Gra standardowo pojawi się tylko na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Marzec przyniesie wiele długo wyczekiwanych produkcji. Trudno stwierdzić, które na ten moment zapowiadają się najlepiej. Ja osobiście bardzo czekam na Snipera i Bioshocka.
We got mortar fire about three clicks north of your position.
Piszcie w komentarzach, jakie są wasze typy. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia za miesiąc. Na razie!
Will the bullets get my head before I pull the trigger?